Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy, rozpoczynam kolejny odcinek z G T A Vice City. Nagrywam ten odcinek od razu po poprzednim, ponieważ dzwoniłam do mojej mamy i ona powiedziała, że wróci dopiero za czterdzieści minut. Za czterdzieści trzydzieści minut, tak powiedziała, że wróci. I powiem tak, no nie mogę na tej podstawie nagrywać Lorok, ponieważ po prostu boję się, żebym się nie wyrobiła, tak? Boję się, żebym się nie wyrobiła z nagraniem Lorok, ona mówi, że wróci za trzydzieści czterdzieści minut, no to w takiej sytuacji nie mam pewności, że udałoby mi się nagrać Lorok, być może musiałabym przerwać nagranie, bo wiadomo, różnie to z tym Lorok jest.
Yourself? Why is that? Me too.
No to znak mówi, że wróci za trzydzieści, maksymalnie czterdzieści minut, to to pewnie może pewnie tak wróci za te trzydzieści minut na, na pewno odcinka.
Of course. So, about animals?
Znaczy nie, nie udałoby mi się z Lorok nagrać odcinka, który trwałby mniej niż trzydzieści minut, więc stwierdziłam, że nagram Vice City, ponieważ w tym odcinku wykonamy sobie dwie misje dla Ricardo Diaza i to naprawdę szybko pójdzie, myślę spokojnie, w dwadzieścia minut się wyrobi, dlatego stwierdziłam, że zrobimy sobie właśnie Ricardo Diaza w tym momencie, no i to zarazem odblokujemy sobie dostęp do drugiego miasta, no bo tak jak mam okazję coś nagrać, no to chciałbym coś nagrać, no niestety nie będzie to Lorok, bo e, nie dam rady nagrać Lorok, ale jeszcze mogę nag-, nagrać Vice City, więc będziecie mieli dzisiaj dwa odcinki z G T A Vice City, więc zawsze coś.
Let me get this straight. My brother is a cockroach, and my dad is a pigeon, and my
No i dobra, idziemy teraz do Ricardo Diaza i rozpoczniemy sobie dla niego pierwszą misję o nazwie Pościg.
Come on, baby, come on! Yeah! Yeah! Ah! Stupid horse! I'll chop your head off! Ah! Who is this thickhead?
Tommy Vercetti. You remember me.
Excuse me, I'm a little anxious. Never trust a goddamn horse! You do a good job. You work for me now.
I work for money.
As I said, amigo, you work for me now.
I work for money.
Shut up! Some Judas has betrayed me. He thinks I don't know how much money I should be making. But stealing three percent is as good as stealing one hundred percent. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill him.
This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy.
Ja, Tommy jest bardzo pewny siebie. No i ogólnie Ricardo Diaz to jest główna cycha, e, sycha w Vice City, on tutaj można by Z Z sensie tym miastem. Choć no, to mi raczej by stwierdził, że nie idzie mu to zbyt dobrze. Że no nie, nie, jednak nie potrafi dobrze coś w tym Vice City, no bo faktycznie no dla Tomiego taki Diaz mało przerażający jest. No Ricardo ewidentnie ma jakiś problem z agresją, nie panuje on nad swoimi emocjami i bardzo łatwo się denerwuje.
Mają widać jakieś problemy ze sobą. No i tutaj w tej misji chodzi o to, że jakiś gość ukradł Ricardo Diazowi trzy procent pieniędzy. No co nie okradł go po prostu z jego pieniędzy. Ricardo Diaz jest wściekły z tego powodu i e, będzie chciał go zabić, lecz najpierw on chce wiedzieć, gdzie on konkretnie się ukrywa razem z, ze swoim gangiem. No a dopiero potem, gdy dowiemy się, gdzie on się ukrywa, no to następnie w kolejnej misji e, przeprowadzimy polowanie na niego, no i w kolejnej misji go zabijemy. Na chwilę obecną mamy się dowiedzieć, gdzie on się ukrywa, konkretnie. Tutaj jest jego dom, lecz rzecz jasna, tutaj się nie ukrywa, tylko właśnie on, <laughs> no cóż, no po prostu oczekujemy od niego tak, że zaprowadzi on nas do kryjówki swojego gangu. No bo to jest właśnie jeden z czołgów gangu, y, który działa tutaj w Vice City. No dobra. Jak sami widzicie, jestem o wiele szybszy od niego.
You better keep on running, asshole!
Nawet jestem w stanie go wyprzedzić w tym momencie. No mamy, mamy go nie zabijać. Mamy go nie zabijać na chwilę obecną, tylko mamy go śledzić faktycznie. No to jest gazeta z Krugera. Dobra, ja się schowam może, bo on tutaj właśnie będzie strzelał do mnie. Dobra, no i w tym momencie mam go śledzić. Więc jedziemy za nim. E, włączmy sobie Wiroka. Albo i nie. Dobra, przepraszam, tej muzyki niestety nie mogę puszczać. Bardzo lubię tą muzykę, bardzo lubię tę piosenkę, ale niestety nie mogę jej puszczać, dlatego ponieważ e, od razu by mi film zablokowali niestety za tą piosenkę. Niestety. Strasznie ubolewam na to, bo bardzo lubię tę piosenkę, no ale wtedy by mi z tego, wtedy by mi z tego filmu nie tylko zablokowali, nie tylko miałbym film zablokowany w Rosji, ale miałbym zablokowany cały film. Nikt nie mógłby tego filmu oglądać, więc no niestety nie mogę szukać tej muzyki. No co ubolewam, bo lubię tą muzykę, tą piosenkę, no ale niestety YouTube tutaj rozdaje karty. Ja i tak tutaj jestem dość zbudowana, co faktycznie słucham muzyki z gry, a nie że całkowicie ją wyłączyłam. A ta siedem siedem to całkowicie muzykę wyłączył, ja z kolei słucham muzyki przynajmniej. Nie chcę, by to sprawiało, że jestem jakoś lepsza od niego, po prostu chodzi o to, że jestem bardziej zbudowany, jeśli chodzi o te zasady na YouTubie. No ale też nie mogę aż tak ryzykować. I dlatego też na przykład zmieniam stację, gdy w Flash F M yy, leci taka jedna konkretna piosenka, ponieważ za tę piosenkę też mi yy, cały film by usunęli. No tego rzecz jasna nie chcę, nie chcę mieć jakichś poważnych też problemów na YouTubie. Ej, no trochę mi życie odebrał niestety skubany. No ale dobra. Jak będziemy jechać do Ricardo Diaza po kolejną misję, to po drodze również weźmiemy sobie kamizelkę kuloodporną.
No jak sami widzicie, nie jest to trudna misja, musimy go tylko i wyłącznie śledzić. Jest to proste. No i w tym momencie dojechał na miejsce. Zajmujemy sobie auto tego gościa, który nam pomagał. I jedziemy do Diaza. Jedziemy do Ricardo Diaza na kolejną misję. Kolejna misja właśnie będzie taką misją sobie wyróżniającą się na tle innych misji, bo będziemy wspólnie z Lensem lecieć helikopterem właśnie do tej posiadłości, w której ukrywa się nasz złodziej. No i będziemy musieli go zaraz zabić. Oraz będziemy musieli również zabrać mu teczkę z pieniędzmi, no i teraz będziemy musieli przy okazji wykończyć jego gang, który mu tutaj pomaga. No to powiedzmy, że taki odcinek dosyć krótki będzie. Bo gdzieś planuję wam pokazać drugie miasto i teraz e, kupimy sobie dwa mieszkania e, znajdujące się w tym drugim mieście. Również jedno z tych mieszkań będzie o tyle fajne, że będziemy mieli w tym mieszkaniu oraz cygarazę i też przy okazji również będziemy mieli helikopter. I właśnie z tego helikoptera w następnych odcinkach będę korzystać, żeby e, znajdować packi. Będziemy szukać pacek w kolejnych, w kolejnych odcinkach właśnie. Wrócimy do wszystkich pacek. Przede wszystkim ja najpierw zbiorę te packi e, z pierwszego miasta. I wiecie co? Albo dobra, zostawię to tak na zbieranie pacek, bo w sumie tutaj jest packa, e, którą zapomniałem zebrać, ale jednak zostawię sobie tą packę na odcinek, który będzie poświęcony e, zbieraniu tych pacek. Tutaj również na tej wyspie, e, w której przebywa Diaz, w której on tutaj mieszka, jest parę pacek do znalezienia. I teraz wam rzecz jasna te packi pokażę. No i następnie teraz będziemy mieli packi na drugiej wyspie, też jest, jest parę pacek na polu golfowym. Ale wybieram się teraz tutaj dlatego, ponieważ również tutaj jest karabin snajperski. Ja wam teraz pokażę jego lokalizację. Tutaj ogólnie u Ricardo Diaza jest taki labirynt i właśnie w tym labi- labiryncie jest do znalezienia karabin snajperski. Właśnie to jest on, więc jesteśmy już teraz przy okazji w posiadaniu karabina snajperskiego. No i karabin snajperski rzecz jasna też się przyda. Ale dobra, tak trochę teraz obkrążyłam tą willę Ricardo Diaza, no ale idziemy już do niego i wykonamy sobie dla niego kolejną misję. Phantom Pants osiemdziesiąt sześć.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Będziemy działać wspólnie z Lance'em.
Here.
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
I właśnie tutaj Tommy i Lance myślą o tym, żeby zlikwidować Ricardo Diaza i żeby przejąć sobie jego interes. Taki jest plan.
One thing puzzling me. What's with Quentin? I don't know. I always kind of liked him.
Zniszczę mu limuzynę.
Man, Vance? You name Lance Vance? Hey, I got enough of that at school. Lance Vance, you poor bastard.
A mogę zrobić muzykę?
Where the hell are we headed anyway?
A, nie mogę. Okej, czyli Fever sto pięć sobie będzie leciał w tle.
Prawn Island. You ever borrow one of those from a whirly? No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Zniszczę łódkę. Jej!
Hot tubs and fine
Helikopter zniszczę.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of minutes.
A, to może ten przynajmniej zniszczę helikopter.
I'll take out as many guns as you can. Then I'll set you down.
Okej, to się udało zniszczyć. Właśnie pytanie, co to są za helikoptery w sumie? Pytanie, co są jakkolwiek powiązane te helikoptery z naszą tutaj bandą.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Tak, ja i ta ma celność. Się kłania w tym momencie. Już tutaj biegną. Les, naprawdę mógłbyś tak nie bujać tym helikopterem, bo nie pomagasz.
We're taking hits here, man.
Coś tu jeszcze jest? Okej, chyba nie. To jest na boisku są. Dobra. Załatwieni.
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Jest tutaj. Fajna muzyka ogólnie leci w tle. Wiemy, że są prawa autorskie, ale mam nadzieję, że skończę się tylko na prawach, że mi tego filmu nie zablokują w Rosji. Gdzie jeszcze? A, tutaj. No i teraz tutaj jeszcze. Dobra, ten już załatwiony. Zabiliśmy tego złodzieja. No i za ty.
You're on your own from here. Good luck, brother.
No, to sobie w miarę dobrze poszło. No, wypuść mnie, Lance. Dziękuję. Mogę go teraz zabić, no ale wiadomo, nie będę tego, tego robiła, bo się misia sfojluje. Okej, no to teraz się zabawimy w snajperkę. Teraz będę panią snajper. Umieraj. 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 Proszę bardzo, załatwieni wszyscy. Bez problemu, teraz przekazać sobie amunicję. Zbiorę, zbiorę amunicję. Tam jeszcze ktoś jest. A, bez problemu załatwieni, bierzemy pacuskę i misja wykonana. Jest naprawdę łatwo poszło. No pewnie tutaj znowu będzie biały obraz, więc przepraszam za to, no ale już mam nadzieję, że jakoś to przeżyjecie. Najważniejsze jest to, że gdy są dialogi, to nie ma tego białego obrazu. Okej, no i Ever wrócił do miasta, więc mamy myśl dla niego. Nie mamy Infernusa! Czemu tu nie ma Infernusa u Diaza? No ale dobra, mamy to autko na szczęście. Jest ten B F Insekton, więc sobie go weźmiemy.
We interrupt your program to inform you all bridges in the Vice City metropolitan area have been reopened.
Ale dobra!
Hurricane Hermione has not hit the city. Sorry for any inconvenience. We thank you for your patience. Now, back to the show.
W tym momencie, moi drodzy, mamy dostęp do drugiej wyspy. No i powiem tak, nie zamierzamy zrobić żadnych zadań, ale bo zamiast trochę po tej drugiej wyspie rozejrzeć, ponieważ tutaj, no proszę bardzo, między innymi mamy lodziarnię, yy, którą zamierzam sobie, wiadomo, nie, niedługo sobie kupię tą lodziarnię, będziemy tam też wykonywać misję, bo niedługo również będziemy mieli dostęp do nieruchomości. Tutaj za chwilę miniemy e, bloki i właśnie w jednym z tych bloków mieszkał e, główny bohater G T A Vice City Story, czyli właśnie Victor Vance.
Świadek pamięci, tutaj również mamy zdrowie, mamy deskę kamizelkę kuloodporną. I to jest tutaj chyba gdzieś jest miotacz ognia do zdobycia. Również przy okazji mamy tutaj Uzi, a to gorsze Uzi akurat. I to jest tutaj chyba gdzie jest właśnie był, był do zdobycia ten miotacz ognia. Wow! Wow, uciekamy! Uciekamy! Nie spodziewałem się, że nagle to auto się zapali w tym momencie.
Cortez, look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Dobra, mamy misję dla Corteza jest, wykonamy ją później, ale naprawdę to było tak niespodziewane. Nie spodziewałem się w ogóle tego, że to auto nagle się tak zapali. W ogóle czemu to auto się tak nagle zapaliło? Nic chyba nie wskazywało na to, że miałoby wybuchnąć. Akurat trafiłem na taką dzielnicę, gdzie są takie słabsze auta, no ale dobra, weźmiemy sobie legendarnego Bobcata. No w sumie dobra, niech leci Wild Style. Pokażę wam jeszcze lokalizację z bazuką. Bo tak, tutaj również można zdobyć bazukę. Jak ktoś chce. Lecz później jeszcze będziemy mieli minigana. Gdy zbierzemy poszczególną ilość pacek, więc to będzie jeszcze lepsza broń. No ale tutaj proszę bardzo mamy bazukę. No i w sumie weźmy bazukę. Weźmy bazukę. I tak ją później wymienię na minigana. Tam teraz mamy salon samochodowy, samochodowy przy okazji. No tam przy okazji niedaleko już są tereny również kubańskie. To jest drukarnia i na dachu tej drukarni mamy właśnie kamizelkę kuloodporną. Akurat w tym mieście mamy tylko i wyłącznie dwie nieruchomości, dwa mieszkania do kupienia, więc jest to naprawdę mało. Mało tych mieszkań jest w tym mieście. O wiele więcej mieszkań jest w tym pierwszym mieście właśnie. No ale dobra. Nie ma co to narzekać. Okej, tam mamy kamizelkę. Pokażę wam jeszcze lokalizację M cztery, czyli takiego lepszego Krugera. Owa M cztery właśnie znajduje się tutaj, gdzie mamy hajdacyków. I właśnie możemy sobie w tym momencie tą M cztery zdobyć. Jest to naprawdę dobra broń. No ale później będziemy skorzystać z miniguna, który jest lepszą bronią. No ale dobra. No i kupiłem sobie w tym momencie te dwa mieszkania. Jestem przed zakończeniem odcinka. No i w kolejnych odcinkach planuję y, zbierać dalej paczki. Też wiem, że inne paczki nie zbiorę, bo żebym mogła zebrać jedną paczkę, to będę musiała kupić salon samochodowy, więc tą paczkę sobie zostawię Na moment, gdy już będę miał salon samochodowy kupiony. Na chwilę obecną kupimy sobie tą nieruchomość, to mieszkanie. No w sumie jest to taka faktycznie nora. O wiele lepsze mieszkanie mamy do kupienia gdzie indziej. Tutaj co prawda niedaleko. Tutaj również mamy gang motocyklowy, który sobie jeździ no, motocyklami za jasna. Więc tutaj mamy policję, straż pożarną. No w sumie tutaj chyba lepszego auta nie spotkam, co? Nie zanosi się przynajmniej na to. A, no i tutaj również mamy sklep z bronią, tylko chyba na razie nie mogę tutaj kupować broni. Póki co. No nie mogę na razie broni kupować. Będę musiała tu przyjść kiedy indziej, no bo póki co na razie nie mam co myśleć o broniach z tego sklepu. Mamy Pisiota. Weźmiemy sobie Pisiota, bo Pisiot jest o wiele lepszym wehikułem niż Bobcat. No i właśnie tutaj mamy to mieszkanie, o którym wam mówiłem. Mamy teraz cygara, jest w dodatku na górze. Na dachu będziemy mieli helikopter, więc naprawdę opłaca się to mieszkanie kupić w tym momencie. czternaście tysięcy. Mamy sporo pieniędzy, więc spokojnie mogą sobie to mieszkanie kupić. I również na górze będziemy mieli helikopter. Proszę bardzo, mamy helikopter. No i w tym momencie za pomocą tego helikoptera również tutaj przy okazji respię te bronię i kamizelka za zbieranie pacek. Więc to jest naprawdę na plus. I to, co również jest na plus, no to właśnie helikopter, bo za pomocą tego helikoptera będziemy mogli już sobie owczarnie zbierać packi. Jest naprawdę bardzo korzystne.
Commercials and then we'll another time.
Helikopterem lata się tak samo jak tym malutkim helikopterkiem.
Italian loafers deconstructed
Naprawdę nie wiem czemu fani G T A twierdzą, że latanie helikopterami właśnie jest takie trudne. No nie jest trudne, co prawda G T A San Andreas to latanie jest lepsze, to faktycznie fakt.
and Vice City
Lepsze jest latanie helikopterami w G T A San Andreas, ale w Vice City też się naprawdę łatwo tymi, tymi helikopterami lata.
complete the look.
Nie jest to trudne.
A new
Jak twierdzą fani G T A San Andreas. No ale dobra.
Friday night.
Jeszcze nam przy okazji kolejny helikopter zlecił, a to zlecił, zrespił. A więc tak, w kolejnym odcinku zamierzam zbierać paski. To będę robiła w kolejnym odcinku. Zbierzemy sobie kolejne dwadzieścia pasek, no i teraz przy okazji w kolejnym odcinku odblokujemy sobie miniguna, ponieważ minigun jest za siedemdziesiąt pasek, ale za jasna na początku zbierzemy sobie te packi z pierwszego miasta, których też nie, nie mogą zabrać, no ale teraz już za pomocą helikoptera będę mogła spokojnie te packi zabrać. Na chwilę obecną ja kończę, to będzie na tyle, no i widzimy się w kolejnym odcinku z G T A Vice City. Bywajcie!